Stop. Zatrzymaj się na moment.
Mind.
Wysłuchaj medytacji dla zabieganych.
Porusz
Ruszaj ramionami góra-dół, tak jakbyś chciała, chciał strząsnąć niewidzialny ciężar.
Porusz
Ruszaj głową w lewo, w prawo. Możesz też zrobić kilka obrotów głową.
Opuk
Opukaj opuszkami palców swoją twarz od góry do dołu i od dołu do góry. Zamknij oczy i wypuść całkowicie powietrze, aż poczujesz, że nie masz go wcale. Zrób głęboki, przyjemny wdech nosem, a następnie swobodnie wypuść powietrze ustami.
Zale.
Zrób to samo ponownie. Jeszcze raz zrób głęboki, przyjemny wdech nosem i wypuść powietrze ustami. Obserwuj swoją klatkę piersiową i zauważ, jak ona wraz z wdechem i wydechem unosi się i opada. Skup się na klatce piersiowej. Jeśli w Twojej głowie pojawią się jakiekolwiek myśli, pozwól im zupełnie swobodnie przepływać niczym chmurom na niebie. Bez zatrzymywania. Pozwól sobie na przyjemne uczucie rozluźnienia. Pozwól sobie być tu i teraz. Zauważ zmiany w swoim ciele. I jeśli tylko możesz, przeciągnij się i wróć do swoich zadań. Jeśli potrzebujesz więcej, jeśli szukasz więcej, zapraszam Cię na mój kanał YouTube. Życzę Ci pięknego dnia.